Dzień dobry, tym razem pozdrowienia z prezentacji i premierowych testów prasowych nowego Ducati Panigale V dwa, czyli tak naprawdę ewolucji modelu dziewięć pięć dziewięć. Motocykl został całkowicie przestylizowany. Właściwie to z dziewięć pięć dziewięć niezmieniony został jedynie sam zbiornik paliwa, bo cała reszta jest pozmieniana. No i wygląda mega seksownie, to trzeba mu przyznać. W tym momencie mamy tutaj sto pięćdziesiąt pięć koni mocy, a jak założycie sobie akcesoryjny wydech, to jeszcze kolejne pięć koni przybędzie. sto siedemdziesiąt sześć kilogramów na sucho i okrągłe dwieście kilogramów w stanie gotowym do jazdy. Biegi możemy sobie zmieniać w górę i w dół bez użycia sprzęgła, ponieważ mamy tutaj quick shifter działający w górę i w dół. Z V cztery zaadaptowano też troszeczkę technologii, jeżeli chodzi o elektronikę w tym motocyklu i mam tutaj na myśli przede wszystkim system kontroli trakcji. Na pokładzie mamy regulowany cornering A B S, wielostopniową kontrolę trakcji, wheelie control i całe to inne mnóstwo rzeczy elektronicznych ukrywających się pod skomplikowanymi skrótami literkowymi. Niestety boczna stopka jest zamontowana w takim miejscu, że stopą ciężko nią trafić i ją otworzyć. Ale z drugiej strony, kto by się tym przejmował w sportowym motocyklu? A spróbuj jak najszybciej otworzyć stopkę. <laughs> No, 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 jesteś blisko, no. <laughs>
With the tip, tip, tip.
Aha. Robisz to źle. No.
Piękny, to na pewno. Stabilny, bardziej przewidywalny niż V cztery i mniej przerażający. Dlatego uważam, że Panigale V dwa to bardzo fajny pomysł. I jest bardzo fajnym rozwiązaniem, bo kosztuje mniej niż V cztery, jest mniej przerażające, można śmielej odkręcać manetkę gazu, nie bojąc się, nie walcząc z tym motocyklem. Jest lekki, jak już wspomniałem, sto siedemdziesiąt sześć kilogramów na sucho. I świetnie się prowadzi, daje bardzo dużo radości. Ja jestem za. Gdybym miał dzisiaj kupić sportowy motocykl Ducati, to pewnie kupiłbym właśnie Panigale V dwa, a nie V cztery. A i nie ma skrzydełek. A skrzydełka mi się nie podobają, więc wizualnie też wolę Panigale V dwa. I tak na szybko to by było na tyle o tym motocyklu. Bo to było tak słowem wstępu. Więcej zobaczycie na YouTube'owym kanale Ścigacz T V. Tam będzie więcej ujęć z jazdy, więcej ujęć statycznych i więcej poopowiadamy o tym motocyklu. To potraktujcie tylko jako taką zajawkę. Jest szatnia. Do zobaczenia.